No siemanko moi mili, Michu z tej strony. Ostatnio wam pokazałem taką gierkę na Telegramie Catizen. Tutaj wam opisałem wszystko to, co udało mi się znaleźć. Jeśli chodzi o liczbę graczy, to wzrosła już dwukrotnie ponad, <laughs> ale jest to dość fajna gra. Niedługo będzie I D O, tak jak tutaj napisałem, cena tokena jest wyc-, wyceniana na zero przecinek zero dwadzieścia pięć dolara. No i chcą oni tutaj zrobić więcej takich minigier. One są konkretnie ustawione na drugi kwartał tego roku. Co jest ciekawe, są wspierani przez Softworld i Xiaomi Group. No i możemy przejść do tego Telegrama, pokażę wam, o co tutaj chodzi, jak można zarządzać tymi kotami. Stworzyłem również tutaj dla nas kanał, więc możecie konkretnie dołączyć do mojego klubu. Zaraz wam pokażę jak. I tutaj też dałem link do F A Q do gry, czyli do instruktaży. Więc odpalamy tą minigierę. Ciach, ciach. Łączymy się elegancko. Zawsze tutaj są do zebrania jakieś monetki. No i mamy takie kotki. Ludzie tutaj przychodzą głaskać te kotki i dzięki temu my możemy zarabiać. W ogóle pamiętajcie, żeby tutaj podłączyć wasz wallet, e, z Telegrama. Ja używam tego, tego Basic Walleta. Ciach, back to Catizen. No i teraz będę zarabiał trochę więcej po prostu. No i przychodzą tutaj ludzie, przytulają te kotki. Dzięki temu, że oni je przytulają, to my możemy, e, my dostajemy takie monetki i możemy sobie upgrade'ować te kotki. Trzeba je po prostu łączyć w ten sposób. O, ciach, ciach. Te same levele możemy upgrade'ować do kolejnych leveli. Ósmy do ósmego, czwarty do czwartego, lewy do prawego. <laughs> Tutaj mam dziewiąty. No ja w tym momencie mam, a nie mam tych. Dobra, to możemy sobie kupić. W ogóle tutaj są questy. Są takie daily questy, które możecie rozwiązywać. One są dość proste. Właśnie, daily check-in, open. Musimy tutaj to zatwierdzić na naszym portfelu. Login. I tutaj są zakupy. Możemy sobie coś kupić. Wtedy będzie ten. Wtedy nam zaliczy to zadanie. Wejdźmy tutaj do sklepu. Kupimy sobie na przykład za pięć baksów tego. Pytaliście się mnie, ile tutaj trzeba zainwestować, żeby to miało sens. Nie mam pojęcia. No ja dopiero się bawię i tak jak to widać, nie mam tych kotów za dużo. Tak jest. Dobra, lecimy dalej tutaj z tym upgrade'em. Ten do tego, ten do tego. jedenastego kota już mam.
Dobra, co jakiś czas też tutaj będą nam spadać te koty w postaci takiego airdropa. I można tutaj łowić, łowić te ryby. Mają oni tutaj dwie waluty, ten V Kitty i takie ryby. Ryby są tutaj w prawym, w lewym górnym rogu. Jak macie więcej ryb, to możecie je łowić na automacie albo manualnie po prostu. O, trzeba tutaj trafić w ten, ten, w ten środek, nie? No, ja to nie zawsze trafiam, także wolę w automacie na przykład. Możecie zrobić na kilka razy. Ciach. No i automatycznie wam będzie łowił. I zależnie to od tego, co tam wam złowi, macie albo monetki, macie albo rybki. No proszę bardzo. Niech on sobie tutaj łowi, a my możemy lecieć dalej. Tak jak widzicie w prawym górnym rogu, tutaj jest Michalski Team. Widzicie Michalski Team, więc będziecie pewnie musieli opuścić ten klub, wyjść i wtedy ja wam dam nowy link i będziecie wej- mogli wejść do mojego klubu. Nie wiem jeszcze, jakie są tutaj benefity, jeśli chodzi o ten klub, no ale póki co to jestem na ostatnim <laughs> miejscu brązowy. Także lecimy razem wspólnie i upgrade'ujemy sobie te koty na kolejny level. Ciach, ciach. O. I zamawiamy kolejne. W ogóle ten to mi już nie będzie potrzebny, także muszę go usunąć niestety. Dobra. I tutaj mamy jeszcze boosty. Boosty, czyli te monetki nam będą wskakiwać dwa razy szybciej. Open Wallet. Musimy to zatwierdzić na, na tym tonie. Back to Citizen. Dobra, widzicie, jak szybko lecą te monetki? I teraz możemy wejść jeszcze na tego questa, wziąć tego ostatniego questa tutaj. Tak, czemu mi tego nie zaliczyło? Dobra, mam. Ok. I upgrade'ujemy, ale jeśli nie chce nam się automatycznie, znaczy <laughs> jeśli nie chce nam się manualnie, to możemy to zrobić automatycznie. I tutaj mamy czterdzieści procent offa. I teraz to się będzie dziać samo. Widzicie, jak szybko to śmiga? Tylko muszę pododawać swoje kocury i one tutaj już się same upgrade'ują i normalnie mamy deszcz tych monetek i lecimy z tym. Tutaj mają oni w planach jeszcze kilka gier właśnie na następny kwartał i mają być do tego airdropy jakieś przewidziane. Wiecie, że teraz ten TON blockchain od-, odpala dość grubo, także może jest warto się tym zainteresować, a gra <laughs> jest w sumie fajna. Wygląda jak wygląda, ale mówię wam, sam jestem zaskoczony, jak mnie to wciągnęło, nie? Także jak coś, to zapraszam spędzi-, sprawdzić linki w opisie. Tu znajdziecie mój invite code. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Mo-, moi wszyscy friendsi tutaj są. <laughs> Marek leci na grubo, widzę. Już ma, już ma złoto. Dobra.
Więc tyle, no zapraszam do zabawy i zobaczymy, jak to się rozwinie, a jak będę miał trochę więcej informacji, to dam znać. No, to mówiłem ja, Michu Michalski Naganiacz. Życzę powodzenia w rozmnażaniu kotów, wspaniałego weekendu, siemanko, pozdrówki, Eloszka.